Wybiła. Ja już otrzymałem protokół. Wiemy, kto okazał się w tym drugim dniu wyłonienia tych laureatów w konkursie organizowanym przez Targi Kielce i Biuro Franciszkańskie Biuro Podróży Patron Travel. Dwie kategorie, 8 pytań, no i liczył się przede wszystkim czas. No i w pierwszej kategorii wśród księży i zakonników najlepszy i najszybszy okazał się, uwaga, szanowni państwo, ksiądz Jakub Łabuz. Wielkie brawa, gratulacje i czas 22 sekundy. To naprawdę świetny czas, 8 czasem skomplikowanych, czasem niełatwych pytań, a zatem apelujemy, jeśli jest z nami ksiądz Jakub Łabuz, to serdecznie zapraszamy. My tutaj już w międzyczasie będziemy wykonywać też telefony informujące o tym, że jest on laureatem tego konkursu. No ale też nie trzymamy dłużej w niepewności, sprawdzamy wśród sióstr zakonnych, która okazała się najszybsza. I zwyciężczynią jest siostra Daria Ostaszewska, która z czasem 27 sekund uporała się z tymi 8 pytaniami. Także gratulacje dla zwycięzców. My już w tej chwili sprawdzamy, czy są oni jeszcze obecni. To jest ostatni dzień targów, także sprawdzamy, ale spokojnie te nagrody oczywiście zostaną wręczone, nawet jeśli te osoby nie pojawią się tutaj. To nie ma tak, że ta nagroda przypada i ktoś inny ją otrzyma. Nie, te osoby zostaną poinformowane telefonicznie. Raz jeszcze wywołuję ksiądz Jakub Łabuz i siostra Daria Ostaszewska zwycięzcami tego konkursu. No i my tutaj będziemy za chwilę próbować się skontaktować, a nagroda jeszcze na koniec oznajmię, że jest to pięciodniowa pielgrzymka dla jednej osoby do Rzymu w hołdzie świętemu Janowi Pawłowi II, która odbędzie się w dniach 13-17 października 2025 roku. A zatem gratulacje dla zwycięzców. No i zapewne będziemy słyszeć się już podczas kolejnej 27. edycji targów SACROEXPO, dokładnie w tym samym miejscu zawsze na stoisku Franciszkańskiego Biura Patron Travel. Serdeczne gratulacje i do zobaczenia.